A my witamy wiceministra finansów Artura Sobonia. Dzień dobry, panie ministrze, dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Czy słyszał pan o lejkowcu dętym, pieprzniku trąbkowym czy kołczaku obłączastym? Co to jest?
Nie, nie do końca wiem niestety.
No to są grzyby, proszę pana, które są zbierane w Polsce i eksportowane. Okazuje się, pisze o tym Rzeczpospolita, no nieznana z jakiejś szczególnej atencji dla Prawa i Sprawiedliwości. Eksport grzybów z Polski tylko w tym roku przyniósł miliard złotych w ciągu pierwszych pięciu miesięcy, a w ubiegłym był wart dwa i pół miliarda złotych. Oczywiście większość to pieczarki, bo tych grzybów leśnych zbieramy mniej, ale kwestia wstępu do lasu jest chyba dość istotna. Też czytamy w tej gazecie, że w Niemczech czy Wielkiej Brytanii grzybiarz może zebrać do dwóch kilogramów. We Francji trzeba płacić za zbieranie, w Belgii i Holandii wiele obszarów jest wyłączonych. No i tu chyba wytłumaczenie, dlaczego Komisja Europejska tak nalega na przekształcenia w polskich lasach, a Platforma najwyraźniej chce to zrobić.
To prawda. W ogóle jako Polska jesteśmy istotnym producentem żywności, także eksporterem. To jest super ważne z punktu widzenia naszej gospodarki. Ja rzeczywiście zainteresowałem się tym lejkowcem dętym. On jest taki trochę jak kurka, więc
I trochę tak wygląda jak taki instrument, prawda? Więc pewnie stąd ta nazwa.
tak i, i, i pewnie super do jajecznicy czy, czy makaronu. Na, na pewno dzisiaj z punktu widzenia naszego środowiska politycznego kwestia roli lasów państwowych, kwestia zabezpieczenia ich jako, jako miejsca, które jest no, wykorzystywane publicznie przez dostępne dla, dla Polaków z jednej strony, z drugiej strony jako mądrej polityki prowadzonej przez lasy, jeśli chodzi o politykę związaną z gospodarką leśną, no jest czymś fundamentalnym i to jest kwestia, która jest dzisiaj też na agendzie debaty publicznej. Wypowiadał się o tym pan premier Jarosław Kaczyński. Dopóki my rządzimy, Polacy mogą być spokojni, że żadne durne plany nie będą zrealizowane.
No ale pamiętamy też, że Koalicja Obywatelska, czy wcześniej Platforma, podchodziła z różnych stron do tej kwestii lasów. Słyszeliśmy pomysły prezydenta Bronisława Komorowskiego, by w zamian za wydumane roszczenia żydowskie tutaj poświęcić polskie lasy. Słyszeliśmy pomysł zmian w konstytucji, który tak miał doprowadzić, by jednak do tej sprzedaży lasów doszło. Więc sprawa jest gorąca, to jest jedna trzecia powierzchni kraju.
Tak, to Polska jest rzeczywiście krajem zalesionym. To z punktu widzenia no, całego ekosystemu jest czymś, co jest cenne w samo sobie. Dodatkowo Polska rzeczywiście potrafi prowadzić mądrą politykę, jeśli chodzi o gospodarkę leśną, o, o gospodarkę drzewem. Politykę, która no, sprawia, że mamy unikatowe tereny, nie tylko jeśli chodzi o to drzewo, które potem może być przerobione na drewno i sprzedawane, ale także jeśli chodzi o te tereny unikatowe przyrodniczo. To, to są miejsca, o, o które potrafimy, potrafimy zadbać i całe te historie,
No właśnie aktywiści, i, i, którzy powołują się tutaj na opinię Komisji Europejskiej, twierdzą inaczej, mówią, że dwadzieścia procent albo nawet trzydzieści procent to dla nich, a nareszcie może być prowadzona działalność. No zobaczymy, czy z tych trzydziestu procent polskiego powierzchni oddamy aktywistom i różnego rodzaju lobbystom dziesięć procent. Znaczy, bo to będzie wtedy dziesięć procent powierzchni kraju. Okej, to ważna sprawa wczoraj, też taka dla przyszłości, bo tak jak sadzimy las, to będą go zbierać nasze wnuki, tak? Za przynajmniej pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat te drzewa się nadają. Podobnie wygląda sprawa,
nawet, nawet wydaje mi się, że nawet później, tak prawdę powiedziawszy.
mhm, podobnie, no, podobnie wygląda sprawa mm, tych dodatków na rodziny, które sprawiają, że mogą ludzie wychowywać dzieci w godnych warunkach. Business Insider przeprowadził taką ciekawą symulację, co by było, gdyby te pieniądze, które mm, ludzie dostają, czy dostajemy na dzieci, nie wydawać, tylko utrzymać na koncie i potem na procencie składanym. Specjalne obligacje są, Państwo macie taką ofertę. Otóż okazuje się, że do stu dwudziestu, stu siedemdziesięciu dwóch tysięcy ośmiuset złotych można jeszcze dorobić co najmniej siedemdziesiąt tysięcy z odsetek. Wobec tego taki osiemnastolatek dostanie od państwa podarunek o wartości dwustu czterdziestu tysięcy złotych.
No, w ogóle polityka państwa wobec rodziny zmieniła się diametralnie. Jeśli spojrzymy na to, w jaki sposób prowadzimy politykę fiskalną, czyli weźmiemy pod uwagę zarówno kwestie podatkowe, kwestie składkowe, jak i transfery budżetowe, czyli coś, co nazywamy klinem podatkowym, według takiej obiektywnej, porównywalnej metodologii, którą stosuje O E C D. Jest taki raport każdego roku wydawany, Taxing Wages, gdzie te obciążenia dla różnych grup podatników, różnych grup obywateli Są analizowane, zestawiane i porównywane i z poprzednimi latami, i oczywiście z innymi państwami. I pomijając fakt, że wśród państw, które należą do O E C D, państw Unii Europejskiej, Polska wypada najbardziej korzystnie, to największy progres pomiędzy rokiem dwa tysiące piętnastym a rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim dotyczy, czy dwudziestym drugim, bo to jest za dwudziesty drugi raport, żeby być precyzyjnym, to dotyczy rodziny, gdzie taka rodzina dwa plus dwa mogła skorzystać na właśnie tych rozwiązaniach, które wprowadziliśmy, prorodzinnych rozwiązaniach, czy fiskalnych, podatkowo, czy fiskalnych, jeśli chodzi o transfery pieniężne, nawet dwadzieścia punktów procentowych mniej obciążeń w stosunku do roku dwa tysiące piętnastego. W roku dwa tysiące piętnastym nie było niemal żadnej różnicy pomiędzy obciążeniami wobec państwa dla singla i dla rodziny. Dzisiaj ta różnica jest diametralna na korzyść rodziny i to też jest część tej istotnej zmiany, która w Polsce przez te osiem lat rzeczywiście zaszła.
No, mieliśmy jeszcze sytuację, w której opłacało się na przykład małżeństwom dokonać fikcyjnego bądź nie rozwodu i wtedy e, można było dostać dodatkowe pieniądze, no bo samotna matka zasługiwała na e, wsparcie. No i to było absurdalne, nie?
Jest, oczywiście samotni rodzice na wsparcie zasługują, stąd też traktujemy ich dokładnie tak samo jak małżeństwa, czy rodziny, w których no, małżonkowie rozliczają się wspólnie, bo samotny rodzic, który z różnych przecież powodów taka sytuacja ma miejsce, ma również, tak jak małżonkowie, podwójną kwotę wolną. Dzisiaj przy tak wysokiej kwocie wolnej, czyli trzydzieści tysięcy razy dwa, sześćdziesiąt tysięcy, no to jest dla wielu podatników sytuacja, w której no w ogóle nie ma albo niemal nie ma zobowiązań podatkowych, jeśli chodzi o, o P I T. Więc traktujemy tę sytuację jednakową miarą. Małżonkowie i osoby samotne rozliczają się podwójną kwotą wolną, natomiast inna miara jest dla wdowców, bo tutaj wprowadziliśmy również dodatkową kwotę, kwotę wolną i w takiej sytuacji ktoś może mieć nawet trzykrotność kwoty, kwoty wolnej. No rzeczywiście to jest już taka no, daleko idąca pomoc fiskalna państwa.
Pomoc fiskalna państwa, ponad dwieście miliardów zostało przeznaczone na program pięćset plus do tej pory. W przyszłym roku ten program już osiemset plus ma kosztować siedemdziesiąt miliardów złotych i to jest znacząca część budżetu. To zdaje się jedna druga tego, co na wojsko.
No tak, wydajemy na rodzinę rzeczywiście coraz, coraz więcej. W, w tym roku to już jest ponad osiemdziesiąt miliardów złotych, w sumie oczywiście. Natomiast rośnie też program pięćset plus, bo on to nie jest pierwsza rozbudowa programu pięćset plus, bo trzeba pamiętać, że ten program w którymś momencie stał się programem powszechnym, a teraz no, dodatkowo z pięciuset jest osiemset złotych, więc te koszty, koszty rosły tego programu, ale on rzeczywiście dzisiaj jest czymś, co no, poza znaczeniem materialnym, poza pozytywnym impulsem gospodarczym, no poza impulsem oczywiście prodemograficznym, takich impulsów trzeba oczywiście z każdej strony jak, jak najwięcej, bo nie ma jednej metody na to, ale poza tym wszystkim, czyli realnym wsparciem dzisiaj dla rodziny, oznacza też pewną zmianę, która dokonała się za czasów naszych rządów w polityce państwa wobec rodziny, czyli taką oto zmianę, że mamy wsparcie dla rodziny w sposób bezpośredni, nie poprzez różnego rodzaju instytucjonalne, samorządowe, kolektywne, zorganizowane formy wsparcia, czy przez, nie wiem, szkołę, przedszkole, M O P S i tak dalej, i tak dalej, tylko bezpośrednio to rodzina dostaje pieniądze i to rodzina decyduje, w jaki sposób te pieniądze zainwestować, czy w jaki sposób przeznaczyć je na bieżące wydatki.
A jednym z najwybitniejszych polskich ekonomistów, o których nie mówimy, a powinniśmy, był Michał Kalecki. Siedem, ponad pięćdziesiąt lat temu, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zmarł, w latach trzydziestych, czterdziestych. No, wybitny człowiek, współpracownik między innymi samego Keynesa. No i właśnie proponował taki rozwój finansowany przez wsparcie tych najniższych warstw społeczeństwa, argumentując, że to się przełoży na wzrost produkcji towarów, konsumpcji, usług i tak dalej. No i pytanie, czy ta inspiracja to jest przypadek, czy państwo się rzeczywiście kierowali tego typu modelami ekonomicznymi?
Rzeczywiście pewnie trzeba się zgodzić, też odnotowując historycznie postać Michała Kaleckiego, że jest on bardziej dzisiaj znany na świecie niż, niż w Polsce. Jest też ofiarą tej haniebnej nagonki antysemickiej z roku <clears throat> sześćdziesiątego ósmego, o czym też zawsze warto pamiętać, patrząc na te miłe twarze dzisiaj działaczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, którzy mają swoje korzenie w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, bo czasem, czasem o tym zapominamy.
To niektórzy nawet, nie, nie pomijając nazwisk, bezpośrednio brali udział w tych działaniach.
No więc właśnie, właśnie nie, nawiasem mówiąc, nie, nie jest to problem wyłącznie Sojuszu Lewicy, ale, ale też i innych ugrupowań. W każdym razie rzeczywiście jest tak, że z punktu widzenia konsumpcji, z punktu widzenia napędzania wzrostu gospodarczego, to taki program ma swoje znaczenie. To znaczy rzeczywiście Polacy w wielu sytuacjach te środki zainwestowali czy w bieżącą konsumpcję, wspierając w ten sposób sytuację swoich rodzin, czy wreszcie sprawiają, że te środki odłożone w czasie, czy na inwestycje, czy na przykład na poprawę dostępności do edukacji, do nauki języków, do nauki, nie wiem, programowania komputerowego, wszystko jedno, sprawiają, że, że dzięki temu, że dzięki temu jesteśmy jako, jako Polacy dzisiaj w zupełnie innym miejscu niż jeszcze kilka lat temu. Jesteśmy dzisiaj społeczeństwem, które nie tylko ma swoje aspiracje, ale jest społeczeństwem, które dzisiaj szybko nadrabia zaległości wobec, wobec państw starej Europy Zachodniej. I jakby też może jako taka ciekawostka, myślę, że tutaj zna, zna, znakomita część tych, którzy interesują się gospodarką, o tym wie, ale naszych tutaj widzów, ale no Polska nie jest już dzisiaj krajem rozwijającym się od dawna. Polska jest krajem rozwiniętym.
No właśnie, a w, w polityce pojawiają się różne szalone pomysły. No, Platforma Obywatelska prawie że bezpośrednio zakłada wycofanie się z tych wszystkich socjalnych udogodnień, trzynasta, czternasta emerytura, czy też racjonalizacja wypłat pięćset plus. Oni teraz się od tego odżegnują. No ale od wielu rzeczy odżegnywali się na przykład w dwa tysiące siódmym roku czy w dwa tysiące jedenastym, a potem chociażby podwyższenie wieku emerytalnego jak najbardziej przeszło.
Nie, no to jakby to jest proste. Tutaj wystarczy policzyć, jak by było, gdyby oni nadal sprawowali władzę i w jakiej bylibyśmy sytuacji budżetowej i czy mielibyśmy te siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt miliardów złotych dla rodziny, które, które dzisiaj wydajemy i te wydatki każdego roku zwiększamy. Popatrzmy na lukę vatowską. To było dwadzieścia cztery procent w roku dwa tysiące piętnastym. Gdyby ona wynosiła dokładnie tyle, ile wynosiła wówczas, to w tym roku mielibyśmy pięćdziesiąt miliardów złotych w budżecie mniej. Więc to jest wymierna, ogromna kwota. Jeśli spojrzymy na przykład na C I T, czyli podatek, który płacą przede wszystkim duże firmy, to przez osiem lat rządów Platformy wzrost wpływów z podatku C I T wyniósł niespełna miliard złotych, osiemset milionów. Za czasów naszych rządów ten wzrost wpływów przez te osiem lat, analogiczne osiem lat rządów, czyli do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to jest ponad sześćdziesiąt trzy miliardy złotych. No krótko mówiąc, Platformy zwyczajnie nie byłoby stać, gdyby rządziła na tego typu politykę. Wreszcie to, co sami mówią, jest wewnętrznie sprzeczne, bo jeśli pan przewodniczący Tusk mówi o tym, że chciałby podwyższyć kwotę wolną, co zresztą skądinąd tutaj już udowadniałem, że dla znakomitej części podatników ona jest podwójna i wynosi sześćdziesiąt tysięcy, no ale powiedzmy, że Donald Tusk, traktujemy go poważnie i mówi o kwocie wolnej w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych, to to jest ubytek czterdziestu pięciu miliardów złotych w skali wydatków publicznych, dochodów i wydatków publicznych, z czego piętnaście i pół miliarda złotych to samorządy, które są taką tutaj, już kolejna hipokryzja, stawiane na piedestał ze strony Platformy, a nie ma tam słowy o żadnych rekompensatach dla samorządów, a my już właśnie teraz w najbliższych dniach będziemy pierwszą transzę z tych dodatkowych trzynastu miliardów złotych samorządom przekazywać. No, rzeczywistość brutalnie zweryfikowałaby to, co dzisiaj mówi Platforma Obywatelska.
Mm.
Wystarczy spojrzeć na to, jak było wówczas, kiedy sprawowali władzę.
No, również wielkie kontrowersje budzą zwiększone wydatki na obronę. To zdaje się, że w ciągu dwóch, trzech lat, najbliższych potem kilkunastu, wydamy więcej niż przez całe trzydzieści lat od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jak to sfinansujemy? No i oczywiście jaka jest druga strona tych wydatków? Co by było, gdybyśmy w obronę nie inwestowali?
No dzisiaj w sytuacji, w której jesteśmy, wydatki, które zwiększają nasze bezpieczeństwo, no są jednocześnie najlepiej wydanymi wydatkami prorozwojowymi, no bo bez zapewnienia Polsce dzisiaj bezpiecznej przyszłości, no nie ma mowy oczywiście o rozwoju polskiej gospodarki, o tym, żebyśmy byli my jako Polacy coraz, coraz bogatsi. I, i to bezpieczeństwo dzisiaj jest absolutnym priorytetem z punktu widzenia interesów Polski. Mamy dwa źródła finansowania dzisiaj wydatków na armię. Pierwsze no to są oczywiście wydatki budżetowe, które wynoszą trzy procent w relacji do produktu krajowego brutto, no co w praktyce dzisiejszego wysokiego, rosnącego P K B oznacza blisko sto miliardów złotych w budżecie państwa. Dodatkowo mamy także środki kapitałowe, które pozyskujemy z rynku i to są środki, które no, Zapisane są w ustawie, którą przygotował pan premier Jarosław Kaczyński.
Czy mówi pan o tym słynnym kupieckim kredycie w Korei?
Mówię między innymi o zakupach w Korei, ale także zakupach w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii,
A dlaczego to wzbudziło taką, takie emocje na rynku, że
o wszystkich, o wszystkich zakupach, które finansowane są także drogą kapitałową. I tutaj ten limit jest już wyższy, bo w sumie to jest cztery przecinek dwa do cztery przecinek trzy procent P K B. I rzeczywiście ma pan rację, że to są w relacji do P K B oczywiście największe dzisiaj wydatki w całym Sojuszu Północnoatlantyckim. Dlaczego finansowanie tych wydatków wzbudza emocje? Przede wszystkim dlatego, że to jest rzeczywiście skuteczna forma realizacji no, zakupów, które gwarantują nam bezpieczeństwo, ale jeśli ktoś chce uczynić z tego sensację tego typu, że tu jest cokolwiek przed opinią publiczną ukrywane, to od razu mówię, że jest to całkowita bzdura, ponieważ wszystkie te zaciągnięte zobowiązania są przekazywane Komisji Europejskiej, wszystkim zainteresowanym, także tym, którzy chcieliby sobie to sprawdzić ze strony naszych widzów, w deficycie, tak zwanym deficycie G G, czyli deficycie całego sektora, General Government, w sposób no, precyzyjny co do złotówki. Nie ma mowy o ukrywaniu jakiegokolwiek zobowiązania, tyle tylko, że jest to zobowiązanie poza, poza budżetem państwa.
no, to jest jeszcze kwestia tajemnicy handlowej. Pisała o tym koreańska prasa, ale w takim kontekście, że tutaj rząd musi podwyższyć poziom gwarancji dla instytucji kredytujących koreański eksport. No i Polska została wymieniona jako ten najbardziej wiarygodny klient. Tak to wyglądało, warto o tym wspomnieć. A, a co by było, gdybyśmy tego, gdybyśmy tych pieniędzy nie wydali?
No, dzisiaj e, naprawdę zdolność do odstraszania potencjalnego wroga no jest czymś, co ma znaczenie egzystencjalne. Ja nie chcę nawet myśleć, co by było, gdyby Polska dzisiaj nie była państwem rządzonym przez Prawo i Sprawiedliwość, była państwem, które prowadzi politykę likwidacji jednostek wojskowych, która prowadzi politykę yy,
No jesteśmy członkiem NATO, niech nas Amerykanie bronią, po co mamy wydawać pieniądze?
zakupów na takim zakupów na takim poziomie, na jakim prowadziliśmy za czasów naszych poprzedników, podejścia do tych zakupów no poprzez na przykład pomysł, który dzisiaj jest gloryfikowany, a który był po prostu naprawdę fatalny. Platforma się powinna całe życie tego pomysłu wstydzić, czyli pomysł importu przestarzałych technologicznie śmigłowców z Francji i tym samym de facto likwidacji zakładów lotniczych w Świdniku czy w Mielcu i tak dalej, i tak dalej. No, dzisiaj powrotu do tych czasów nie ma. Ja też podkreślę, oczywiście pamiętając o naszych zobowiązaniach sojuszniczych i Proszę spojrzeć też, że dokładnie to robi głowa państwa dzisiaj, prezydent Rzeczpospolitej, który tego typu relacje czy ze Stanami Zjednoczonymi, czy z Sojuszem Północnoatlantyckim, czy z państwami Unii Europejskiej jakby tworzy dzisiaj no, taką, tak, taką przestrzeń, w której, w której wszyscy wspieramy nasze bezpieczeństwo poprzez, poprzez wsparcie, wsparcie walki o, o swoje terytorium ze strony armii ukraińskiej. Ale wyobraźmy sobie sytuację, którą przecież pamiętamy jeszcze z nie aż tak odległych czasów, w której prezydentem był świętej pamięci Lech Kaczyński i do czego doprowadziła sytuacja braku współpracy rządu z prezydentem, z głową państwa, do czego doprowadziła polityka wówczas Tuska, która finalnie zakończyła się rozdzieleniem wizyt. I to jest naprawdę przestroga dla tych wszystkich, którzy dzisiaj uważają, że sytuacja, w której mielibyśmy prezydenta, którym dzisiaj jest pan prezydent Andrzej Duda i premiera Tuska, byłaby sytuacją, która by gwarantowała stabilność, bezpieczeństwo i rozwój Polski. No naprawdę przypominam tą tragiczną lekcję, którą powinniśmy mieć wszyscy dzisiaj w tyle głowy.
To jeszcze pytanie na koniec, bo Sławomir Mentzen, szef Konfederacji, która ma kilkanaście procent głosów w badaniach opinii publicznej, twierdzi, że chce zostać, że jego interesuje pozyc- funkcja ministra finansów. No i też opowiada o swoich pomysłach ekonomicznych, no takiej zmiany Polski w kraj Ameryki Południowej, gdzie nie ma, niskie są podatki, ale też nie ma wydatków budżetowych.
No, pan Sławomir Mentzen jest liderem Nowej Nadziei, czyli części Konfederacji, mówiąc precyzyjnie, i rzeczywiście przedstawia dość
Darwinistyczny.
tak, rzadko spotykany dzisiaj w Europie Zachodniej pomysł na politykę fiskalną państwa, tak to delikatnie ujmijmy. No, nie biorąc odpowiedzialności za funkcjonowanie państwa, można oczywiście zapowiadać wszystko. Niespecjalnie też zresztą tutaj pan przewodniczący się napracował przy tych ustawach podatkowych, które, które zaproponował. No, ma pozostać jedynie wrażenie takie oto, że Polska ma jakieś nadmierne obciążenia fiskalne w stosunku do innych państw, co nie jest prawdą. Polska dzisiaj, jeśli spojrzymy na efektywną stawkę P I T u, efektywną stawkę C I T u i średnio ważoną V A T u, jest państwem, które może konkurować z innymi państwami Unii Europejskiej, bo stawka P I T u w Polsce dzisiaj, jaką przeciętnie płaci polski podatnik za rok dwa tysiące dwudziesty drugi po tych wszystkich obniżkach podatkowych, które realnie, a nie w zapowiedziach udało się wprowadzić także mi, wynosi dokładnie pięć i osiem procent. No to nie są wysokie podatki. To, to na pewno nie jest argument, który potwierdzałby tezy mojego tutaj kolegi Sławomira Mentzena.
Zobaczymy, co dotrze do widzów, bo kampania wyborcza już niebawem. Czekamy, kiedy prezydent ogłosi jej start, a tymczasem będziemy kontynuować śledzenie tego, co dzieje się w Polsce. Artur Soboń, wiceminister finansów, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem. Pięknie dziękujemy. Miłego dnia życzymy.
Bardzo, bardzo dziękuję również.
Kłaniamy się, a my za chwileczkę przechodzimy do potrójnego espresso. Dzisiaj goście to Agnieszka Górska z Prawa i Sprawiedliwości oraz Andrzej Szejna z Nowej Lewicy.